Witam w kolejnym odcinku z Wiedźmin 3 Serca z kamienia, moi drodzy. Słuchajcie, przed nami kolejna misja. Ja wam pokażę oczywiście miejsce, w którym jestem. Musicie uważać, ponieważ jest tutaj Leszy na 37 poziomie, ale jakichś większych problemów z nim nie miałem, więc wy także pewnie sobie z nim poradzicie. Oczywiście, standardowo, Novigrad jest tutaj i całkowicie udajemy się w tym oto kierunku. To jest na krańcu mapy, dosłownie na krańcu mapy. Zamek Arnskron, tak to się nazywa, to jest to miejsce. I gdy pokonacie Leszego, słuchajcie, w tym oto miejscu znajdować będą się zwłoki. A przy zwłokach oczywiście dziennik hrabiego Romilly, część druga oraz zaśniedziały klucz. Co odblokuje nam kolejne zadanie? Sekretne życie hrabiego Romilly. Zaraz sobie sprawdzimy, słuchajcie, te zadanie, o co w nim chodzi. Ono chyba jest też w poszukiwanych. Sekretne życie hrabiego Romilly. Przeczytaj zapiski. To jest taki standardzik, widzę tutaj. Ekwipunek. Zaraz zobaczymy, gdzie nas doprowadzą te zapiski. Okej. I sprawdźmy teraz. No, wygląda na to, że to jest bardzo bliziutko. Więc chodźmy. Chodźmy tu zobaczyć. Coś tutaj jest. Coś tutaj, moi drodzy, jest. Wilki i wargi. Okej. Pozbędziemy się ich, żeby nam nie przeszkadzali tutaj. Zmieniłem, słuchajcie, troszeczkę tutaj możecie zauważyć, że mam inne buty. Zaraz wam pokażę dokładnie, jakie statystyki posiadają te buty. No może niezbyt pasują do tej zbroi, ale przynajmniej zdają egzamin, jeśli chodzi o te parametry obronne. I słuchajcie, zaraz wam pokażę, gdzie to jest. Tutaj są te buty. Tak to wygląda, słuchajcie. Praktycznie wszystko to samo. 6% ma odporności na obrażenia cięte, czyli 1% więcej niż te, które posiadałem wcześniej. No i tutaj jest zamienione, ponieważ odporność na obrażenia zadawane przez potwory doszła 5%, a w tamtych, słuchajcie, miałem chyba 5% doświadczenia, tak mi się zdaje, doświadczenia chyba. No i tutaj, słuchajcie, były dwa sloty na znaki. Wsadziłem tutaj 10% mocy znaku Igni, dwa takie znaki, czyli 20%. Myślę, że teraz Igni naprawdę daje radę. No i tak to wygląda. Mieczyki oczywiście zostały takie, jakie są na razie. Jeśli coś się zmieni, no to na pewno to pokażę. Tutaj mamy surowe mięsko, a my musimy znaleźć w tym okręgu coś.
Coś, co będzie należało do hrabiego. No zaraz zobaczymy. Pewnie gdzieś tu jest. Pewnie gdzieś tu jest. Okej. Czy gdzieś tutaj w rogach może? Czekajcie. O, coś jest. Coś znalazłem. Dobra, wypijemy sobie tutaj eliksirek koci. No i przeszukajmy to wszystko. Przeszukajmy, aż znajdziemy to, co chcemy. Coś tu mamy. Kolejny dziennik. Jest też skrzynia na czerwono zaznaczona i chyba to wszystko. Skórzana łata, tak jest. Schemat czarny i jednorożec, jakby ktoś był zainteresowany tym. Jakieś buciki. Pewnie większość to syf, ale zadanie mamy wykonane. Proste, szybkie. Ja jeszcze się może tutaj przejdę i posprawdzam, czy nie ma czegoś jeszcze. Okej, tu coś za drzwiami jest. No wejdźmy tam i sprawdźmy to. O kurczę, wystraszyłem się troszeczkę was. Dobra, powoli, powoli. Wow, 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 wow. Spokojnie. No dawaj, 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 dawaj. Cholera, nie mam jak się podleczyć za bardzo. Muszę uważać, moi drodzy, muszę uważać. Ale to był chyba ostatni. To był chyba ostatni. Wiecie co, na wszelki wypadek zrobimy tutaj medytację, żeby uzupełnić sobie zapasy. O, mało brakowało, mało brakowało, ale jakoś daliśmy radę. Okej. Czego wy tutaj chroniliście?
Kolejna karta. No. Jakiś list. Zaraz przeczytam, może odblokuję kolejne zadanie. Kto to wie. Chyba to wszystko. Tutaj widzę, że chyba więcej nic ciekawego nie znajdziemy. No tego jeszcze nie przeszukałem, ale to dlatego, że mnie zaatakowali <laughs> znienacka. A teraz myślę, że możemy już sobie stąd pójść. Zadanie zakończone. Ja jeszcze tylko przeczytam właśnie te zapiski. Redański Glade. To nie. Ok, to jest ten dziennik, a to jest list z żądaniem okupu. Nic to nie odblokowało, więc w tym miejscu sobie, moi drodzy, zakończymy. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę i zapraszam was na kolejne. Trzymajcie się, cześć!